Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie w piątkowy poranek. Ten rzut kamerą to są wszyscy dzisiaj sprzedający jabłka na jednej z alei, na drugiej tylko kilku sprzedających z drugiej ręki. Piątek, piątkowe przedpołudnie to zupełnie inny handel. Rządzi się, można powiedzieć, swoimi prawami. Można co prawda uzyskać nieco wyższe ceny. No, przyjeżdżają tutaj przede wszystkim kupujący z bliskich odległości. Można co prawda dzięki mniejszej podaży uzyskać nieco wyższe ceny, ale z kolei nie sprzedaje się takich dużych hurtowych ilości, które można sprzedać w ciągu tygodnia i na przykład w niedzielę. Cały czas utrzymuje się ta różnica cenowa, czyli te popularne odmiany niższej jakości to jest cały czas około 20 zł, 25 przy wyższej jakości. Trochę zaczyna odstawać cenowo Szampion, 25 i więcej przy najwyższej jakości i cały czas bardzo wyraźnie jest droższy Ligol, 30 do 35 u sprzedających z drugiej ręki. I również u tych sprzedających z drugiej ręki zapytałem się o ceny Boskopa, w tym wypadku 45 zł za najgrubsze jabłka, to jest 3 zł za kilogram, 40 zł za Empire'a, Lobo i Cortlanda. Gruszki jest bardzo mało, ceny zróżnicowane od 90 za Lukasówkę do 130 za konferencję najwyższej jakości i pojawia się powoli coraz więcej gruszki z RPA. Eliza, Jonagored, taki właśnie sort w przypadku wielu popularnych odmian i wyższej jakości to 25 zł, przy większych ilościach wiadomo trochę mniej, ale to są realne ceny, jakie można uzyskać. Sprzedający z Zagłębia Grójeckiego no, po raz kolejny potwierdza, jest takiej opinii, że no niestety przy dostatku jabłek za każdym kursem tutaj na rynek bije się z myślami, czy te jabłka drobniejsze przywozić, czy nie przywozić. Generalnie ceny za takie, tutaj mamy Szampiona i Alwę, za taki sort to jest 15 zł realnie do wzięcia, ale popyt na takie jabłka jest cały czas bardzo, bardzo znikomy. Jedynie w przypadku, gdy owoców na rynku brakuje, no to takie drobniejsze jabłka znajdują swoich nabywców. Cortland, jak mówi sprzedający, odmiana, której ponoć brakuje, w mniejszych ilościach jednak na rynku jest cały czas dostępny, ale trzyma cenę. Takie owoce, jakie Państwo widzą na ekranach, to jest 35, maksymalnie u sprzedających z drugiej ręki odebrany do 40 zł za skrzynkę.
Co mówią mi sadownicy? Generalnie widzą teraz taką tendencję tutaj na rynku, że w nocy, gdy przyjeżdża wysokiej jakości jabłko, to przez tych największych hurtowników z dalszych rejonów kraju jest ono dosyć sprawnie, dosyć szybko wyprzedawane, sprzedawane. I jeśli tu przyjedziemy już w godzinach około popołudnie i popołudnie, no to ta jakość towaru może mylnie wskazywać, że tutaj są przywożone jabłka właśnie brzydsze, gorsze, o niższej jakości.